Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: Jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść dla człowieka, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie. W naszej wieczornej modlitwie Kościoła, modlitwie brewiarzowej, chcemy raz jeszcze pochylać się nad słowem Ewangelii. Chcemy tego słowa słuchać, ale jeszcze bardziej chcemy, by stawało się ono naszym. Piękna jest ta Ewangelia u progu Wielkiego Postu. To jest absolutnie najlepszy program, jaki moglibyśmy sobie wyobrazić. To słowo nam mówi, że krzyż czeka na każdego z nas. Że każdy, kto idzie za Jezusem, musi mieć świadomość tego, że krzyż jest wpisany integralnie w tę drogę.
Pan Jezus mówi bardzo wyraźnie. Co więcej, ewangelista Łukasz nam to bardzo mocno zaznacza. Potem mówił do wszystkich. Tutaj nie ma dzisiaj nikogo, kto by się uchylał od tego słowa. On mówi to do mnie. Jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. To znaczy, jeśli naprawdę chcesz iść za Jezusem, tak to czytam do swojego życia. Muszę być gotów na to, by spotkać się z krzyżem. Muszę być gotów na to, by się spotkać z krzyżem. I to nie byle jakim krzyżem. Wiecie, to nie jest krzyż, który gdzieś kiedyś przyjdzie, którego trzeba się bać. Łukasz mówi bardzo konkretnie. Mówi o krzyżu codziennym. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Czy chodzi o tę stałą dyspozycję serca w byciu uczniem Jezusa? Albo nim jestem, albo nim nie jestem. Nie można się stać na chwilę, kiedy przyjdzie jakiś wielki krzyż, cierpienie. To jest pytanie o to, czy ja jestem dzisiaj uczniem Jezusa. Czy w krzyżu mojego dnia codziennego, tutaj gdzie jestem, dzisiaj jestem uczniem Jezusa. Jak chcesz iść za Jezusem, weź ten krzyż codzienny. Słowo, które nam mówi, że bycie uczniem Jezusa to jest bycie z Nim na drodze krzyża. To po co komu takie słowo, nie? Po co komu takie słowo? Czy w tym słowie w ogóle można dopatrywać się dobrej nowiny? To jest naprawdę śliczna, dobra nowina. Wiecie, ja ją odkryłem dzisiaj po raz chyba pierwszy. Zazwyczaj czytamy ten tekst w takim kluczu jeszcze może posłuszeństwa, ponieważ chcę być dobrym chrześcijaninem. Jakoś ten krzyż wezmę i pójdziemy. Z tym, że słowem kluczem tego słowa nie jest słowo krzyż. I nie szukajmy nigdy dobrej nowiny w krzyżu.
Słowo dobrej nowiny tkwi zupełnie gdzieś indziej. W powtarzającym się nieustannie słowie ja. Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech weźmie krzyż i mnie naśladuje. Kto straci życie z mego powodu. Centrum dobrej nowiny jest Jezus. Jest Jezus. Żeby dobrze zrozumieć to słowo, trzeba dojść do tego momentu. Nie wolno się zatrzymać na krzyżu, bo rozczytamy tę Ewangelię jako przekleństwo. Wiecie, to jesteśmy w 9 rozdziale Łukasza. Wcześniej Pan Jezus zadawał pytanie pod Cezareą Filipową. Za kogo ludzie mnie uważają? I tam jest to pytanie, nie? Jedni mówią za Eliasza, inni za Jana Chrzciciela, a wy za kogo mnie uważacie? Zanim cokolwiek Jezus odezwie się o krzyżu, mówi, a wy za kogo mnie uważacie? To jest pierwsze fundamentalne, podstawowe pytanie wiary. Czy znam Jezusa? Jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech naśladuje. Pójdź za Jezusem. Co nas łączy z Jezusem? To nie jest pytanie, co nas łączy dzisiaj z krzyżem. Co nas łączy z Jezusem? I co nam każe nasz krzyż codzienny brać? Bo jak wam każą tylko księża albo bo tak wypada, to dajcie sobie spokój. Jeśli nie odpowiadasz tak jak Piotr, Ty jesteś Chrystusem Boga, czyli tym, który mnie przeprowadzi przez śmierć. To od krzyża, jeśli tego nie odkryjemy, od krzyża uciekajmy. To od krzyża dezerterujemy. Bycie chrześcijaninem to nie znaczy tylko podjęcie krzyża, umiejętność dźwigania krzyża. Bycie chrześcijaninem znaczy o wiele więcej i głębiej. Pójść za Jezusem, pójść Jego drogą, dlatego że On taką drogę wybiera i z racji tego, że wiem, kim On jest dla mnie, wybieram taką samą drogę. To, co Pan Jezus konsekwentnie zrobił, On w Ogrójcu rozeznał, że musi być ukrzyżowany i to, co dzisiaj słyszymy w Ewangelii. Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Skąd to wiedział? Bo wiedział, kim jest Bóg, bo wiedział, kim jest Ojciec i wiedział, dokąd ten krzyż prowadzi, dokąd prowadzi ta droga.
Nie chodzi o to, by się dać beznadziejnie, bezmyślnie ukrzyżować. Chodzi o to, żeby pójść za Jezusem z wyboru, żeby pójść Jego drogą, żeby mieć w sobie to wewnętrzne przekonanie i ja, ponieważ On, ja również muszę być ukrzyżowany razem z Nim. Bo skoro On został ukrzyżowany i podniesiony przez Ojca, to jeśli ja wejdę w Jego drogę, zostanę ukrzyżowany i podniesiony przez Ojca. Jak to zmienia rozumienie krzyża? Jak to zmienia rozumienie krzyża? On to rozeznał na modlitwie. Ja muszę. Wielki Post jest dobrym czasem, byśmy też rozkochali się w modlitwie, w zadawaniu Panu Bogu pytań. Szczerze odpowiedzieć sobie na pytanie, kim On jest dla mnie. Nie pytajcie się dzisiaj o to, czy jesteście w stanie pokonać swój krzyż. Nie wiem jak wy, ale ja nie jestem w stanie. I nie jestem w stanie absolutnie odpowiedzieć sobie na to pytanie, kiedy to się w ogóle wydarzy. Ale bardziej jestem w stanie odpowiedzieć sobie na pytanie, kim On jest dla mnie. Ponieważ wiem, kim ja jestem dla Niego. Kim jest dla mnie Jezus? Nie pytajmy się, czy my jesteśmy już gotowi do tego, żebyśmy przeszli przez doświadczenie krzyża. Nie szukajmy jakichś kursów, żadnej techniki, żebyśmy stawali na głowie. Nie znajdziemy sposobu przejścia przez krzyż, ale możemy przez ten krzyż przejść, jeżeli będę miał w sercu to rozeznanie, dla kogo idę, za kim idę, kim jest ten, który mnie woła. Nie. Jeśli będę miał rozeznanie w sercu, kim jest Jezus. Krzyż dosięga każdego z nas i jest rzeczywistością brutalną, ale możemy przejść przez środek tego doświadczenia, jeśli idziemy za Jezusem. Inaczej iść nie próbujcie.